Witam, witam widzowie tego typu. Łobaben. Ja jestem w pracy, widzowie. Mam chwilę przerwę. Widzowie. No. Cóż, takie życie. Jeszcze nie dość, na drugi obiekt muszę jechać, widzowie. Łobaben tego typu. Ojej. Wiem, nie chce się pracować niektórym, a trzeba mieć swoją, swoją hajs, swój kasę, swoją kasę, widzowie. Yy, co chciałem wam przekazać, widzowie, bo sobie zrobiłem chwilę przerwę, mam dużo roboty dzisiaj, że nie, nie, nie dosyć, że na drugi obiekt muszę zaraz jechać, ale najpierw to muszę tu ogarnąć, co mam do ogarnięcia, połowę i tak ogarnąłem, widzowie. Yy, informacja dla was, widzowie. Wiecie o tym, że dzisiaj jest piątek, sobota, niedziela, macie jeszcze te trzy dni do zamówienia na pozdrowienie, życzenie, hejty, czy urodzinowe po dwa złote. Wiecie o tym? Dokładnie. Jak wiecie, to dobrze, jak nie, to przypominam. I przypominam, jak zawsze, że na podstawie screena dostajecie prywatnie życzenia, czy tam hejt, czy w zależności co, jak, yy, kto chce. Ja nie wrzucam to na fanpage, ani na kanał, bo kanał rozwija się zajebiście, niech się rozwija. Nie po to jest ten kanał stworzony, żebym wrzucał jakieś bzdurne filmy tego typu. Yy, tak mówię, widzowie, cały czas zamawiacie pozdrowienia, życzenia, hejty lub urodzinowe, yy, urodzinowe życzenia, czy coś takiego. Tylko na podstawie screena dostajecie. Jak ja wrócę, widzowie, z pracy, to ja w ciągu pół godziny wam ogarniam wszystkim, którzy zamówili. Nie ma coś takiego, że o, to, y, jak wy to widzowie mówicie, o, bo tak nie zrobię. Wczoraj zrobiłem parę sztuk, które zamówiliście i te osoby, które zamówiły życzenie, pozdrowienia i inne rzeczy, wiedzą dokładnie, że tak jak zawsze nie ma zbytnio czasu, ale stara się to ogarnąć. To jest taka prawda, widzowie, i dlatego informuję was, widzowie, żebyście nie byli wkurzeni, bo ja pracuję, no. Kończę tutaj y, jedną posesję i jadę na drugą posesję. No mam dwie posesje, dwie. Dwie, dwie, no ale cóż, mi tam nie przeszkadza, widzowie. Tak mówię. Ja wiem, że nie chcecie już zamawiać te pozdrowienia, życzenia, ale jeszcze macie dzisiaj, sobota, niedziela. Te trzy dni.
Tylko ja zrobiłem promocję po dwa złote, nie trzy, tylko dwa. No to powinniście się zachęcić na zamówienie. Tylko podstawa to jest, widzowie, wiadomo, screen. Na podstawie screena dostajecie. Nie ma coś takiego, że a, bo nie pokażę. Musicie, bo na podstawie tego dostajecie właśnie. No dobra, to jest taka informacja dla was, widzowie. Kto nie był, no to zapraszam na mój fanpage, bo tylko nie to. Ale wiadomo, że młodzież, no fakt, <laughs> że szkoły są zamknięte. Mm. Dawid, jak wrócę, to ci ogarnę, podeślij mi jeszcze raz co, jak, albo zaraz ci ogarnę. Dawid, to na, po, po tym live'ie to się odezwij do mnie od razu. To ja już ci od razu, żebyś później mi tu nie wypisał yy, głupot czy coś takiego. No dobra, żegnam się, a ty, Dawid, kieruj się do mnie na prywatny, wysyłaj dla kogo i, i zaraz ci ogarnę. To jest dla mnie dziesięć, dziesięć pięć minut tego typu. Pozdrawiam tego typu. Benz.